W tle piesek, a ja mam dla Was informację. Będzie nowy cykl. Nowy cykl poświęcony różnym miejscom na świecie. Będziemy w Afryce, będziemy też w Azji, w Kambodży, a ten cykl będzie miał za zadanie Wam wykazać, w jaki sposób dobra lokalizacja, odpowiednie miasto portowe, rozwijające się w odpowiednim momencie dla gospodarki danego kraju jest po prostu świetną inwestycją, jeśli chodzi między innymi o to, aby zakupić na przykład tam ziemię albo się tam wybudować. Jeżeli ta lokalizacja jest dobra, to miasto się rozwija i ma wpływ na na przykład szlaki handlowe, na eksport, import danego kraju. Jesteśmy przekonani, tego dokonujemy, że zakupywanie ziemi, między innymi tych działek w pierwszej linii brzegowej, jest po prostu świetną inwestycją. Podobno na ziemi się nie traci, na ziemi zakupionej zgodnie z literą prawa, bez wad, na pewno. Zatem zapraszam.